Witajcie w zupełnie nowym programie o życiu ludzików Lego. Dziś zwie się on Toksyczny. Oto ja, Toksyczny Tadeusz. Zamierzam dzisiaj odkryć tajemnicę schodkowej piramidy Majów-Mazgajów. Stąd właśnie zamierzam rozpocząć nasze poszukiwania. Z placu boju. Tak więc przejdźmy do poszukiwań. Hej! No cześć! Kim ty jesteś? Jestem błaznem! To widać. Hej! Ale co ty tutaj niby robisz? No, słyszałem, że nakręcacie program telewizyjny. Też chciałem wystąpić. Pogięło cię? Ej, Tadeusz. Ty, czego chcesz, Rysiek? Ty jesteś tylko operatorem kamery. I zapamiętaj to sobie. Miałem na myśli, że on mógłby nam pomóc. We trzech raźniej. On? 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 To głupie. Ja tak nie uważam. Ech, no dobra, dobra. Niech wam będzie. Idziemy w takim razie we trójkę. No dobra. Tutaj będziemy kontynuować nasze... Ej, kto we mnie sypnął piachem? Hej, ty tam, ostrożniej trochę. Sorki, nie chciałem. Jestem kopalniany Włodek. Ej, robicie program telewizyjny? No nie, znów to samo. Jak dla mnie to w kupie raźniej, bo kupie nikt nie dotknie. Tak, tak, przyjmijcie mnie, tak. A w ogóle to czego szukamy? Ach, świątyni Majów Mazgajów, idioto. Nie oglądasz toksycznego Tadeusza? No nie. A masz ty w ogóle telewizor? No nie. O Jezus. Co za przypał. Dobra, nieważne, bierzemy tego przypała. Ma kilof, może się przydać. Tak więc zgłębimy teraz tajemnicę tego, czy coś się za mną poruszyło. Witajcie, cni! Nie no, przepraszam bardzo, kolejni. A co, robicie program telewizyjny? Urany też możemy? Tak, w ogóle wszystkich głupków, których znajdziemy po prostu na ulicy, to se weźmy. Może macie jeszcze jakiś przyjaciół, co? O, sprowadzimy ich. Witajcie! O Jezus, dobra, bierzemy wszystkich, tylko już nie gadajcie. Tak więc ja i moja grupa, tak, tak, kamera s'il vous plaît. Tak więc przede wszystkim ja będziemy zgłębiali tajemnice tej świątyni. Tak czy inaczej, teraz muszę sobie od nich odpocząć. Więc czekajcie już na następną część toksycznego Tadeusza. Rany, już koniec? Bateria się kończy w kamerze.